Siema, z tej strony Oxy. I teraz otworzę przesyłkę od HiKoMiKoSa. I są to karty yy, wymienione za Hikosy. Tu jest karta z autografem. Dalej za ranking dziesięć kart. Jest to Porygon, Poochyena, Magikarp, Feebas, Parase-, Parasect, Voltorb, coś tam, Porygon, Weepinbell, Oddish. <clears throat> Tu dalej coś, piętnaście Hikomikosów, albo coś, piętnaście kart, nie wiem. I tak, coś tam, coś tam. Supporter, jakieś karty. Dobra. Aha, nie tak. Nie. Gdzieś jest jeszcze przyklejone. Aha. Jeszcze. Dobra, teraz powinno być dobrze. <clears throat> Wezmę tą taśmę i znów jakieś trainery, coś. Switch. Metapod. Znów trainery. Shieldon, Poliwag, Luxio, Whismur, Meditite i Duskull. Dalej piętnaście. Piplup, Snover, Bulbasaur, Charmander, Charmander, Electrike, Pineco, Ivysaur, Misdreavus, Duskball, Marowak, trainer jakiś, Kricketot, Supporter Trainer. Dalej, już widzę fajną kartę. Cyndaquila, Piloswine, Seedot, Oddish, Meditite, Rattata, Rattata, Ledyba, Cooper, Grimer, Electabuzz, fajny, Lickitung, Farfetch, Bidoof i Riolu. Dobra, dalej.
Znów Piplup, Tylo, Chatot, Bibarel, Loudred, Snover, Roselia, tak, Magneton, Seedot, Lotad, Krabby, Seedot, Wingull, Feebas, Ralts. Dobra, dalej będzie jeden booster, to na sam koniec. Dużo tych kart, około sto, sto czterdzieści kart. Jeszcze booster to będzie sto pięćdziesiąt kart, jeśli się nie mylę. Booster, jak mówiłem, na sam koniec. I teraz znów kolejna seria po piętnaście i po dziesięć. Dobra, pierwsze. Girafarig, Cherimi, Gabite, Gible, Burmy, Cubone, Ekans, Cacnea, Charmander, Whismur, Machop, Drifloon, Porygon, Cherubi i Eevee. Dalej. Venonat, Igglybuff, Pikachu, Bellsprout, Gible, Staravia, Combee, Cacturne, Relicanth, Gastly, Seadra, Arbok, Trainer Tylo, Magnemite, naklejka Odyssey. Dalej Drowzee, Manectric, Energia, Energia, Trainer, Slowpoke, Abra, Ray, Rhydon, Gastly i Trainer. Nie, Trainer, tak? Ostatnia seria i booster. piętnaście. Riolu, Lotad, Gulpin, Kirlia, Graveler, Trainer, Staryu, Porygon, Trainer, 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 Machop, Skitty, Koffing i Gible. No, ten fajny. I booster.
Gratis HiKoMiKos. Tak. <clears throat> Żaden gratis. Wyżebrał to. Za sto hikosów bodajże. Dobra. Nie chcę zniszczyć. On się łatwiej nie otwarło. Dobra. Jak to była ta przekładanka? Tak, tak. Tak. Tak, nie? Sa Sandref, Seal, Gible, Baltoy, Magikarp, Loudred, Trainer, Bibarel, Stadium, Rivers i Lickilicky. No to tyle. Dzięki HiKoMiKos, pozdrawiam i cześć. Aha, jeszcze jeden. Jakby komuś jakaś karta spasowała, to chętnie się za nią wymienię. Mogę oddać albo coś w tym stylu. To na razie.